Cześć, nazywam się Katarzyna Zalewska, prowadzę biuro rachunkowe Pierwszy Milion i chciałabym pomóc przedsiębiorcom w załatwianiu drobnych spraw przez internet. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, daj łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Jak złożyć elektronicznie poprzez platformę ZUS P U E wniosek o rozłożenie na raty w ZUS? Przed złożeniem tego wniosku polecam jeszcze wejść sobie na stronę zusu i sprawdzić wszystkie dokumenty, które będą wymagane do złożenia takiego wniosku, ponieważ sam wniosek nam nie wystarczy. Powinniśmy jeszcze do wniosku dołączyć odpowiednią dokumentację i tutaj należałoby się zapoznać z dokumentacją, którą, e, tutaj w, zna-, którą tutaj nam wypisuje ZUS. I tutaj warto zwrócić uwagę, na jakiej formie opodatkowania jesteśmy jako działa-, działalność gospodarczą, czy jesteśmy na pełnej księgowości, czy na zasadach ogólnych, czy na ryczałcie, ponieważ tutaj mamy odpowiednie dokumenty, które powinniśmy zawrzeć do tego wniosku. Najlepiej te dokumenty przygotować sobie wcześniej, żebyśmy już podczas wypełniania tego wniosku mieli te dokumenty przygotowane i mogli ewentualnie je dołączyć do tego wniosku lub mm, dostarczyć je w późniejszym terminie mm, do jednostki zusu, ale tutaj właśnie już poleciłabym, żeby te dokumenty były wcześniej przygotowane, żeby nam to sprawniej poszło i żeby ZUS już podczas weryfikacji tego wniosku miał pełną dokumentację, co też nam pozwoli na, e, uzyskanie szybszej odpowiedzi od zusu, e, i ZUS nie będzie nam wysyłał pism lub nie będzie dzwonił jeszcze o z-, uzupełnienie tego wniosku. Jeżeli zapoznaliśmy się z tymi załącznikami, mamy te wszystkie dokumenty, możemy ten wniosek, e, złożyć sobie elektronicznie poprzez platformę ZUS P U E. Logujemy się na tą platformę albo loginem i hasłem, które, e, powinniśmy mieć podczas zakładania sobie profilu na, e, e-ZUS, ZUS P U E, mm, lub jednym, e, z, ze sposobów, profilem zaufanym, bankowością, mObywatelem lub innym tutaj sposobem. Ja tutaj loguję się profilem zaufanym poprzez, e, bankowość elektroniczną, ale oczywiście Ty możesz wybrać najbardziej dogodny dla Ciebie formę logowania. Jeżeli już jesteśmy na swojej głównej stronie, mm, na platformie e-ZUS, klikamy w konto płatnika i po lewej stronie, e, w kolumnie szukamy usługi. Wchodzimy w katalog usług i wpisujemy R S R. I wpisujemy R S R, to jest złożenie dokumentu, wniosek o rozłożenie na raty należności z tytułu składek. No, klikamy przejdź do usługi. Tutaj za-, zatwierdzamy OK.
I mamy już wniosek o rozłożenie na raty należności z tytułu składek. Dane wnioskodawcy, czyli nasze dane adresowe, nasz numer N I P, PESEL, dan-, da-, dane z dowodów osobistego mamy już wypełnione, one są nieedytowalne, akurat ta pierwsza część. Dalej mamy nasz adres, on również nam się podpowiada z danych, które posiada ZUS, jednak ten adres jest edytowalny, możemy go sobie na tej części wniosku zmienić. Dalej mamy dane dłużnika, dłużnika, czyli nasze, bo to my składamy wniosek o rozłożenie na raty, czyli zalegamy w opłacaniu składek z tytułu ZUS do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Tutaj możemy sobie kliknąć pobierz dane wnioskodawcy i te dane nam się pobiorą automatycznie już z naszych poprzednich danych. Jeżeli chcemy coś zmienić, zedytować, te pola są edytowalne i możemy to zrobić. Jeżeli wszystko nam się zgadza, przechodzimy na drugą stronę. I tutaj mamy zakres wniosku, czyli wybierz, czego ma dotyczyć wniosek i wypełnij jeden z czterech możliwych zakresów. Tutaj akurat my chcemy złożyć wniosek o rozłożenie należności z tytułu składek, więc klikamy, przy, więc klikamy tutaj w pierwszy kwadracik i tutaj nam się pojawia rozłożenie na raty całości zadłużenia z tytułu składek lub rozłożenie na raty części zadłużenia z tytułu składek. My akurat tutaj będziemy się starać o rozłożenie zadłużenia całości tego zadłużenia. Jeżeli byśmy chcieli tylko część tego zadłużenia sobie rozłożyć na raty, to wybralibyśmy tutaj tą drugą opcję i tutaj już byśmy też zaznaczali, o jakie należności nam chodzi. Po zaznaczeniu tej pierwszej opcji przechodzimy do punktu drugiego. Jeżeli byśmy zmienili jakieś zmiany, jeżeli byśmy zmienili warunki rozłożenia na raty, przykładowo już wcześniej złożyliśmy wniosek, ale chcemy coś zmienić, to byśmy tutaj wybrali tą opcję. My akurat tutaj na celów, dla celów tego filmu po raz pierwszy składamy ten wniosek o rozłożenie na raty, więc tutaj nic nie wypełniamy. Tutaj również punkt trzeci pomijamy utrzymanie w mocy warunków umowy o rozłożenie na raty. To też by była opcja, jeżeli już byśmy tutaj składali wcześniej wniosek i chcieli coś zmienić. W punkcie czwartym podobnie, tu jest zakwestionowanie sposobu rozpatrzenia wniosku. Jeżeli byśmy mieli jakieś, już byśmy złożyli taki wniosek, ale byśmy mieli jakieś wątpliwości, chcielibyśmy coś zakwestionować, to tutaj jakby wybralibyśmy tą opcję czwartą i tutaj już nawiązalibyśmy się, nawiązalibyśmy do konkretnego pisma i o te rozłożenia na raty. Ale tak jak mówię, tutaj na tym etapie nas to nie interesuje. Przechodzimy do punktu trzeciego i tutaj mamy proponowane warunki spłaty.
Mamy również tutaj taki opis. Nie wypełnił w przypadku wniosku o utrzymanie w mocy warunków umowy rozłożenia na raty należności z tytułu składek. Wpisz propozycję spłaty zadłużenia, podaj y, liczbę rat, dzień miesiąca, w którym będziesz wpłacać raty. I tutaj musimy napisać całe uzasadnienie wniosku, dlaczego y, nie opłacaliśmy składek w terminie, dlaczego ogólnie nie opłacaliśmy składek w terminie, co się zadziało, nasza sytuacja finansowa firmy, może, może prywatna, może jakieś choroby, może problem z płynnością finansową. Tutaj musimy stan faktyczny wpisać, uzasadnienie tego wniosku, dlaczego Zakład Ubezpieczeń Społecznych powinien nam rozłożyć tą należność na raty, a także powinniśmy szczegółowo rozpisać, il, na ile rat chcielibyśmy mieć rozłożony ten wniosek, na jaki dzień miesiąca chcielibyśmy dokonywać tych wpłat, aby później terminowo mm, dokonywać tych płatności zgodnie z wnioskiem, decyzją, którą otrzymamy. Tutaj ja akurat nie mam przygotowanego tego uzasadnienia, ale tutaj trzeba naprawdę bardzo dobrze opisać ten wniosek. Jeżeli już zrobiliśmy, opisaliśmy ten wniosek, przechodzimy do strony czwartej. Tutaj e, pamiętajmy, że takie rozłożenie na raty jest pomocą de minimis i musimy tutaj właśnie zaznaczyć, że to jest ta pomoc de minimis. W dalszej części powinniśmy wpisać formę opodatkowania, wskaż e, właściwy rodzaj opodatkowania, dotyczy zeznań podatkowych składanych w ciągu ostatnich trzech lat oraz w roku bieżącym. Rok bieżący mamy dwa tysiące dwudziesty piąty. E, Przyjmijmy tutaj, że rozliczaliśmy się na zasadach ogólnych. W dwa tysiące dwudziestym czwartym również to były zasady ogólne, w dwa tysiące dwudziestym trzecim również zasady ogólne, tu akurat nie zmienialiśmy tej formy opodatkowania, ale pamiętajmy, że jeżeli na prze-, przekroju tych lat zmienialiśmy formę opodatkowania, to powinniśmy tutaj wpisać właściwą formę opodatkowania, na jakiej się rozliczaliśmy z naszej działalności gospodarczej. Będzie to też brane pod uwagę przy weryfikacji wniosku i rozliczeniach, a także przy zebraniu odpowiedniej dokumentacji na cele tego wniosku. Jeżeli mamy tutaj już to wszystko prawidłowo wypełnione, klikamy Sprawdź. Weryfikacja przebiegła pomyślnie, czyli wniosek został prawidłowo wypełniony. Może, może, możemy oczywiście jeszcze sobie zrobić podgląd tego wniosku, sczytać go całego, sprawdzić, czy na pewno uzasadnienie, które napisaliśmy, będzie tutaj, yy, zrozumiałe dla organów ZUS. Jeżeli uznaliśmy, że ten wniosek mamy dobrze wypełniony, robimy zapisz, zamknij. Po zapisaniu tego formularzu mamy tutaj możliwość dołączenia załączników, czyli tych wcześniej, y, załączników, o, której, o których mówiłam na początku filmu.
Robimy dodaj załącznik, wybieramy, wcześniej jest zapisane załączniki i dołączamy je do wniosku. Pamiętajmy tutaj o maksymalnych rozmiarach tych załączników. Dobrze wcześniej skontaktować się też z ZUS-em, czy ewentualnie te załączniki możemy dołączyć w formie papierowej, jeżeli tej dokumentacji będzie dość dużo, bo jednak ZUS może wymagać od nas bardzo dużo dokumentacji, która mówi o naszej sytuacji majątkowej firmy. Jeżeli mamy już to wszystko dodane, robimy wyślij, klikamy odbiór wiadomości zwrotnej z ZUS w formie elektronicznej, OK i nasz dokument został wysłany. Powodzenia! Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę, napisz w komentarzu, z czym masz jeszcze problem i zapraszam do kolejnych odcinków.